Witamy z warszawskiego Torwaru, jest z nami Maciej Górski, witamy.
Cześć.
A Maciek, jakie wrażenia po walce, tak na gorąco?
Spoko, no, dobrze. Przegrałem, brakło gdzieś tam różnych elementów do poskładania w całość. Mam nadzieję, że jakoś tam to sobie poukładam, przemyślę i następną walkę, jak będę mógł stoczyć, to po prostu wyciągnę konsekwencje, naprawimy błędy i będzie okej.
A co sądzisz o werdykcie sędziów? Czy widziałbyś tam remis, ewentualnie swoje zwycięstwo, czy on jest prawidłowy twoim zdaniem?
Ja wiem, co się pytacie o werdykt sędziów. Nie było, wiesz co, tak, na bieżąco ja po walce, po dogrywce, szczerze mówiąc, to myślałem, że, znaczy tak, że dogrywka będzie, to myślałem, że tak. Po dogrywce nie byłem w ogóle pewien, co się wydarzy. Natomiast jak już ogłosili, tak jak ogłosili, okej, nie? Przyjmuję, obejrzę walkę, wtedy będę mógł powiedzieć więcej. Tak na bieżąco ja nie czułem się do końca, a czegoś mi tam brakło w tym oktagonie, tak sam dla siebie mogę to ocenić. No poza tym, że jak mówię, no jakieś tam małe, drobne elementy się zbiegły na to, że walka się potoczyła tak, jak się potoczyła. Ale jest okej, no mam do tego dystans teraz taki, że już nie, wiesz, nie podchodzę do... Z większym dystansem podchodzę do jakby, nazwijmy to, kariery sportowej.
Rozumiem.
To nie znaczy, że mam to gdzieś tam w poważaniu albo jest mi wszystko jedno. Nie, absolutnie. Tylko powiedziałem, no po prostu wyciągnę konsekwencje, będę miał dane zawalczyć jeszcze jakąś walkę, to będę starał się zawalczyć lepiej.
Powiedz, jaki wpływ na przebieg tej walki miała zmiana przeciwnika, no bo przecież przeciwnik zmienił ci się na tydzień przed walką, poprzedni był typowym stójkowiczem, więc na pewno to miało znaczenie w twoich przygotowaniach do walki, w twojej taktyce.
No wiadomo, że zawodnik MMA powinien być przygotowany na wszystko, no ale umówmy się, że walczymy tam na jakimś poziomie, każdy sobie oceni na jakim, czy europejskim, czy światowym, czy tylko podwórkowym, no ale szykowaliśmy się na konkretnego przeciwnika, tak? Czyli tak jak powiedziałeś, na uderzacza, który jakby nie biorąc pod uwagę to, że był tylko że był uderzaczem, to jeszcze do tego dysponował zupełnie odwrotnymi warunkami fizycznymi, czyli był ode mnie wyższy i jakby głównie boksował, tak? Co się okazało? No okazało się, że tydzień przed napisał maila, że on po prostu rezygnuje. Nieelegancko się zachował, niefajnie, jakby to już jest jego sprawa, żeby to sobie gdzieś tam zweryfikował. No tu mieliśmy totalną zmianę. Trzeba też pamiętać o tym, że to waga lekka i nie było prosto też znaleźć przeciwnika wcale, bo jakby tutaj jakby nie.
Nie... No trzeba robić wagę, tak, do wagi lekkiej, więc nie każdy był gotowy na to, że podejmie tydzień przed, nagle zrobi parę kilogramów wagi tak na zdrowo. Znalazł się przeciwnik, brakło obicia na takiego przeciwnika, na taką taktykę, no i okazał się lepszy. Tyle. Nie.
A jakie masz plany na przyszłość? Czy zobaczymy cię jeszcze w oktagonie, tutaj na MMA Attack?
Plany są takie, że tak. Zobaczymy, co się wydarzy, co będzie. Ja nie rezygnuję z kariery sportowej. Nie, tutaj nie mam takich powodów i nie widzę takiej potrzeby. Gdzieś tam chwilę odpocznę, bo nawet się jakoś mocno tą walką nie zmęczyłem. Tak naprawdę, no mówię, nie wiem, brakło może kilku drobnych elementów, ale fizycznie byłem dobrze przygotowany. No mówię, walka mnie jakoś tam strasznie nawet nie zmęczyła. Taktycznie trochę, chociaż tak usprawiedliwiając się trochę, mogę powiedzieć, że były trzy takie momenty w walce, ja wyliczyłem trzy, że no mogła ta walka się skończyć. Raz dźwignia na łokieć i dwa razy kolano, które tam minimalnie minęło, no ale to jest walka, tak? Cieszę się, że się, powiem tak, cieszę się, że się odbyła, cieszę się, że wyszedłem, cieszę się, że zawalczyłem, że był super doping i że kibice mogli obejrzeć dobrą walkę, bo myślę, że gdzieś tam jakieś emocje były i było wielu znajomych i moich jakichś tam ludzi, którzy mi dobrze życzą i bardzo im strasznie za to dziękuję, że kibicowali.
A może znasz plany całej federacji MMA Attack? Czy kiedy może odbyć się kolejna gala?
Wiem, ale nie powiem. <laughs> Nie, bo to wiesz, nie wiadomo czy... Nie, no słuchaj, z tego co wiem, to nie na początek roku, ale z początkiem bardzo bliskim wiosny, końcem zimy ma się odbyć następna gala, też tutaj, chyba, tak, i wtedy też no zaraz po walce tutaj po gali usiądziemy, pogadamy, jakie są plany, jacy zawodnicy, co będziemy robić, czego nie będziemy robić. Wyciągniemy jakieś wnioski z tego, co się wydarzyło tutaj, z tego, jakie były organizacyjne fuck-upy, bo na pewno jakieś tam mieliśmy i jakieś rzeczy się wydarzyły. Ale też zaplusujemy sobie to, co przyszło nam z łatwością, albo to, co stało się sukcesem. Ja myślę, że sukcesem przede wszystkim, jeśli mogę powiedzieć, tak zareklamować trochę, no to stało się to, że ta gala się wydarzyła i ma na żywo transmisję w telewizji i z tego, co gdzieś tam podglądałem na jakimś telebimie, to chyba nieźle to wyglądało. Muszę obejrzeć w całości, żeby zobaczyć, jak całość, tak? Doping też, z tego co widziałem, nie najgorszy. Natomiast organizacyjnie też okej, moim zdaniem. Także pytanie tylko, co dalej, w sensie, czy będziemy zmieniać koncepcję na zawodników, czy będziemy robić walki mieszane, czy może turniej. No wiadomo, wiesz, to jest pełen freestyle tak naprawdę i zależy to nie od żadnego tam od żadnych procedur sportowych, tylko od tego, co akurat na topie jest w MMA i co się dobrze, że tak powiem, sprzeda dla fanów i dla kibiców.
To może jeszcze tak musimy powiedzieć parę słów o KSW. Nie chcę, żebyś wałkował tematu swojego odejścia, tylko chciałbym, żebyś krótko porównał organizacyjnie, produkcyjnie galę MMA Attack do gal robionych przez KSW.
No krótko to się nie da, bo jakby są dwie różne rzeczy i dwa różne etapy porównywania. Jeśli byśmy porównywali, to jest jakby organizacja, część organizacyjna, która spoczywa na organizatorach i federacji, czyli cała tutaj właśnie scenki, wywiady, konferencje, hotele, zawodnicy, transport, etc., etc. Druga rzecz, realizacja przez tak zwane media, czyli telewizja, radioprasa i te wszystkie inne rzeczy. Powiem szczerze, że nie chciałbym do końca porównywać, żeby nie było, że tutaj w kogoś gania, kogoś chwalę. Myślę, że nie, jak na pierwszy event to niczym w jakimś mocnym nie odbiegamy od poziomu organizacyjnego, jeśli chodzi o telewizję, bo ona powiedziała, że po prostu to zrealizuje i naprawdę dobrze im to, jeśli chodzi o backstage, takie rzeczy, naprawdę dobrze im to wychodzi. Z punktu widzenia zawodnika teraz mówię. Natomiast jeśli chodzi o organizację taką, tą, którą powiedziałem, czyli hotele, transport, podejście do zawodników, to może powiem tak, nie chcę tego porównywać. Powiem ci tak, gdyby nie było ok, to byśmy tutaj nie rozmawiali, nie? I też jakby nie chcę tutaj swojej autoreklamy robić, ale nie jest to żadna wielka tajemnica, bo gdzieś tam to kiedyś padło, że Maciek Górski został takim doradcą, konsultantem Federacji MMA, tak. Nie chodzi o to, żebym się przechwalał, ale natomiast ja sobie postawiłem taką ideę i taki cel, że moja rola tutaj będzie taka, że dopóki ja tutaj będę, to będą jakby na możliwości, które mamy, będziemy dbali o to, żeby zawodnicy nie byli traktowani przedmiotowo. I myślę, że to, bo to im się należy po prostu, wkładają bardzo dużo ciężkiej pracy. Nie mówię, żeby to byli książęta, których trzeba nosić na lektykach, ale generalnie fajnie jest, jak zawodnika nie traktuje się przedmiotowo, bo to on wkłada dużo pracy, litry potu, niejednokrotnie krwi na treningu, żeby po prostu wyjść i zrobić ten show dla kibiców i dla całych mediów i dla fanów i dla stronnych oglądaczy i to on jest głównym aktorem tutaj i uważam, że należy mu się za to szacunek. A różnie to bywało i to nie tylko mówię o sobie. Jakby to, różnie to bywało w różnych organizacjach. Też nie, tutaj nie chcę pić do mojego byłego pracodawcy tylko i wyłącznie. Wiadomo jak jest, kręcicie się po różnych galach MMA.
Ja uważam, że tu jest, może niektórzy powiedzą, że nie jest super, ja uważam, że jest okej. Tyle.
Dobrze, Maciek, dzięki za wywiad i powodzenia w kolejnych walkach.
Dzięki wielkie i cieszę się, że to już jest tutaj prawie że za nami. Mamy jeszcze tylko parę walk i potem będziemy mogli iść na after i wspólnie uczcić. Powiem szczerze, dla mnie, mimo przegranej walki, pewnego rodzaju sukces, tak? Czyli to, że stoimy tu, gdzie stoimy, rozmawiamy i że jednak jesteśmy na tym Torwarze, a nie jak jeszcze do niedawna próbowano, nie dalej jak tydzień temu, puścić plotki, że na pewno ta gala się nie odbędzie i na pewno to jest, nie kupujcie biletów, bo to w ogóle kolejna edycja i próba zorganizowania, która nie będzie miała racji bytu. Także fajnie, fajnie, że to się nie sprawdziło. Myślę, że dla was też fajnie.
Zdecydowanie, dzięki, Maciek.
Dziękuję bardzo. I dziękuję wszystkim fanom i tym, którzy gdzieś tam nas dopingowali, a tym, którzy nas nie dopingowali, też dziękuję i mam nadzieję, że mieliście co zobaczyć i że przekonacie się do tego, że warto wspierać różne inicjatywy.
Dobra, dzięki.
Dzięki.